Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Susek, Wasze Bitwy i po raz drugi goszczę u mnie Przemka z klanu NT. Cześć, Przemku.
No witam wszystkich.
Poprzednio AMX-ik, teraz Jagdpanzer E-100. Rozrzut spory, ale bitwa również zacna. Tutaj mamy, tym razem jesteś solo na klasztorze. I w zasadzie ja jestem w ogóle z czołgami niemieckimi totalnie zero wiedzy. Oczywiście grywam plutoniki z Jagdpanzerami, ale zasiąść za jego sterami nie zasiadłem. To powiedz mi o tym Jagdpanzerze słów kilka.
Powiem Ci, że to ma naprawdę fenomenalne działo z fenomenalną penetracją, która jest 299, tak? Także no Golda nie warto używać na tym czołgu. Ma naprawdę gruby pancerz. Jak schowasz dolną płytę, no ciężkie jest do przebicia bez golda, nie? Także
A tutaj bym się z tobą nie zgodził.
no, znaczy ma ten weak spot u góry, nie?
U góry dokładnie, teraz go ładnie widać.
Tak. I jeszcze jakbyś teraz tak zauważył, nie? Mam dziwny, bardzo specyficzny zestaw, nie? Jakoś tak zagrałem sobie bez modułów i tak wyszło.
Chodzi ci o tą siateczkę i lornetkę.
I lornetę, tak. No bo
Właśnie ciekawe, bo tu raczej no, dopychacz, nie wiem, czy skupiacz jest tu wskazany, ale dopychacz i wentyl myślę.
tak, no jakoś tak. O, tu fajny strzał za 1200 był.
Ładny, ładny początek.
Taki miałem plan, żeby tą stronę albo przytrzymać, nie? Jakby większa siła pojechała, albo no przypuszować, nie? Bo jednak
Szczerze mówiąc nie pamiętam, kiedy ostatnio sam byłem na klasztorze na tej prawej stronie mapy, na linii 8.
sam nie jestem, bo jednak dwie bardzo mocne dziewiątki za mną jadą, nie? Ta fałka po tym bufie to jest no ciężki orzech do zgryzienia, nie?
Tak, fałka. Całe szczęście, że w KM wchodzi. Jakby jeszcze w KM miało nie wchodzić, bo w dolną płytę nie wchodzi, ale w KM wchodzi.
No i powiem ci, że z tą fałką praktycznie wygraliśmy bitwę, nie? Bo no jakby nie oni, to jeszcze to był Polak, to ciężko by było.
Rotmistrz Emilian.
Tak. On później nawet pisał do mnie, dziękował za bitwę, nie?
No też zielony gracz, tak? Dobrze widzę?
Tak.
Zielony. No tutaj na razie spokojnie, dwa hity grubo, bo mój klanowicz Pawełek, tak jak ci mówiłem, on też fajną bitwę zrobił na Jagdpanzerze.
Tak.
Mniej damage, bo 8K, ale też tam MK siadła. Akurat razem graliśmy, bo z tego, co on mi mówił, no to trochę jest ciężko zrobić tym Jagdpanzerem dużo damage'a. Zgodzisz się z tym faktem?
Zgodzę się, bo powiem, że jak na początku miałem ten czołg, to bodajże 300 bitew, czy tam nawet więcej, nie potrafiłem wbić na tym M-ki, nie?
Nie wiem, jakoś tak. Jednak trzeba zrobić tutaj sporo damage'a, żeby jakiś fajny wyniczek wykręcić, nie?
A to nie jest dość łatwe, bo mimo wszystko nie jest to żwawy pojazd i te 25 sekund reloadu to też no, ból.
Tak. Znaczy, no, musisz uważać, żeby cię nie objeżdżali, nie? Bo jednak, jak trafisz na takie otwarte mapy, to jest naprawdę ciężko.
Właśnie, a to mapa otwarta jest. W zasadzie on też to zrobił na otwartej mapie, na tym cichym brzegu. Tutaj też klasztor, dość otwarta mapa i jedna artyleria.
Dużo właśnie o to chodziło, że nie było arty, znaczy arta była, tylko że jakoś nie chciała do mnie strzelać, nie miała tam jakieś inne cele. Tutaj był niefartowny straszny strzał.
Bez skupienia na autoaimie to mogło być, nie?
Znaczy nie, no tam skupiałem, nie?
No tak, ale no, tego snajperskiego jakby celownika nie użyłeś. Właśnie to jest taki dziwny pojazd, nie? Bo strzelisz 3 razy, już masz 3,5k damage'u i niby dobra bitwa, nie?
Mhm. Tak. Jednak to jest za mało.
A powiedz mi, jakieś inne TD-ki top tierowe masz?
Inne TDki nie mam, ale już niedługo będę kupował tego WTK 10 tieru, nie? Też jest...
Ponoć po nerfach już nie jest tak dobry.
No nie jest, ale swoją robotę robi. Jak umiejętnie się schowasz, przykampisz, to naprawdę robisz robotę sporą, nie?
Tutaj widzę, zauważyłeś, że lewa strona mapy już totalny.
Tak, no już padła. No, chciałem z tą T30 pomóc, nie? Tam też ładny hit wyszedł.
Aha, właśnie.
I się bronić, ta fałka tam dobrze tam stanęła, nie?
O, ładnie tyłem, w silniczek bym strzelił. O, dokładnie.
I też 1206.
Właśnie ładne hity siadają, bo to jest chyba 1050, czy ile tego średniego jest?
1050, tak.
To chyba jest jedyny TDK 10 tieru, który nie dostał nerfa, nie?
Nie dostał, to prawda.
User joined your channel.
Dokładnie. Jedyny TD, który nie dostał nerfa i 4 strzały, prawie 4600 damage, czyli całkiem żwawo, jeśli chodzi o damage, a jeszcze tam sporo to zostało, nie? Do wzięcia.
No już właśnie team pada, nie?
Dokładnie, w zasadzie tylko wy przetrwaliście, co byliście na tej prawej stronie.
Tam pojechali we dwóch, ale no ja się nie spodziewałem, że oni się wrócą praktycznie całą siłą.
Czyli co? Zaraz się okaże. Oj.
O, też taki niefartowny strzał.
To jest największy ból na jak pancerze. Jak ten pocisk, który masz, on nie trafia. Albo jest gąska, albo nie trafisz, bo w Plutonie grywam z tymi pojazdami i zawsze jak taki jest pechowy strzał, to już ono to już przegrana, nie? No bo jak pancerz szczelił, no to raszujemy na niego.
Tak.
No ale tutaj całe szczęście... O, Jezu.
Tu piękny strzał był Wisa 7, nie wiem, jak to nadal weszło.
Chyba obrócił wieżę w twoją stronę i jakiś włas musiało mu załapać.
Naprawdę szczęście takie, że...
No to naprawdę bardzo ciekawy strzał. Ale sam powiedziałeś, 299 penetracji. Znaczy mówisz, że się nie opłaca strzelać, ale nie dalej jak wczoraj, może przedwczoraj, nie, wczoraj, jak Panzer E-100 z Golda przejechał obok jarzma mojego ISA 4, zdruzgotany tym, jak zobaczyłem taką dziurę.
Czy... Tak, to jest... Znaczy Golda na takie E75 albo coś to się nie opłaca, nie? Znaczy jak widzisz esetę, tak samo we wieżę wchodzi praktycznie obok działa, nie?
Tak, no to 300 penetracji to spoko.
No, mouse jak się kontuje, to czasami naprawdę tego Golda warto użyć, nie?
Tutaj na razie trochę nie wiadomo co zrobić, bo co, tamci nie jadą, tutaj niby kapują i Batchat się wraca.
No tamci już padają. Powiem, że ten Batchat, jak tego bata ściągnę, nie? I to praktycznie uratowało nam bitwę.
No trochę słabo, bo Batchat to jest po prostu masakra w tej grze.
I też z auto aima, nie?
Nie świeci się, a jest na środku pola, to jest... O, T57 Heavy, też nie fajnie. To był auto-aim?
I teraz nie. I też fałka pomogła, ściągnęła mi go. Bodajże. A jednak nie.
Tutaj misnął.
Nie martwiła ta eseta, która była po tej drugiej stronie i ona miała full HP.
No trochę słabo z procentem wygranych na razie, no ale no nie dziwota, no zostały 3 dziesiątki.
No i piękna odpowiedź Heavika. <laughs>
GW Tiger Report VK, Coward.
I teraz piękny strzał będzie taki z auto-aima.
No ale dwa hity wpakował.
Tak. Oni tam pisali, żebym tą fałkę zabił albo hita oddał, bo nie wiem, nie grał coś tam nic.
O, teraz.
Ale no, jakby nie ta fałka, to bym tą bitwę przegrał.
No bo wiesz, no większość wie, że to jest pancerny pojazd, no i być tym w drugiej linii.
No. I piękna odpowiedź Heavika.
<laughs> No żółtek, tak? Czy co on tam gra? No.
Ten. Chociaż nie no, on był zielony.
On był zielony. Ta coś tam, to jest ta Shiro z polskich szwadronów coś tam. Żółty. Tamten drugi jest czerwony, chyba że to on pisał.
Z
Zielony.
tą fałką się dogadywałem, żeby jechała do przodu, tam napisał, ale się okazało, że będą bazę kapować.
Ciekawe, nie? Pewnie to ich gra wyglądała na ten sposób, że dojechali do powiedzmy C2, Batchat odkapował, potem zaraz zginęli i w drugą stronę.
Tak.
Czemu ten czerwony GW Tiger marudzi? On botem jest. W ogóle był w Plutonie takich botów, tak jakby.
No on praktycznie chyba pisał, żeby tą fałkę zabił.
No ale ma 3 fragi, no jak nie śledziłem jego gry, no ale coś tam pokończył, nie?
<laughs>
O, Batchat, to samo co ja pomyślał.
No, chronił mi cały czas tyły, nie? Tam jakby tego heavika mi nie dobił, to tutaj przez te młody jakoś dziwnie mi się coś napisało. <laughs>
No właśnie, jest 7k damage. Coś na ślepo strzeliłeś póki co, czy jeszcze nie?
Nie, na esecie zrobię też sporo.
No esetka to bardzo miły pojazd do strzelania. Dużo HP.
Chociaż raz go nie przebiję.
No to jeszcze długa rozgrywka, skoro strzelisz do niego 3 razy z półtorej minuty. O, jest i on. O, widzę, machina wojenna. Najwspanialsza machina wojenna to by była z T95.
Tak.
Wtedy czołg praktycznie nie do przebicia z 500 metrów. No ciekawa sprawa. E-setka sama kapuje, jeszcze E75 gdzieś się powinien znaleźć.
No E7 był tam na środku bodajże. No i nie wiem, dlaczego ta eseta zjechała z kapa.
Może mu się porąbało. Tutaj widzę fajny policzek szukamy. 1020, ale VK dostał w pierdziel.
Tu już się na golda przerzuciłem, bo jednak była ta odległość.
No ale to hit to go przejedzie na 3 strony świata. Ciekawa sprawa, że dopiero teraz się zaświeciłeś.
Przebiję.
Musiał ci wjechać praktycznie, no. Cały wyjechać. No jednak celownik to jest spory.
No.
O, poleciało tak w taki kant totalny, no dokładnie.
Na sam koniuszek.
RNG tym bardziej teraz nie wspierało. A dziwna sprawa, że setka sobie nie może poradzić. To już w tym momencie to on powinien wyjechać z tego kapa i po prostu was zabić.
No nie wiem dlaczego to. I drugi strzał tak w głos. No jakby przebijał, to by naprawdę bitwa była przegrana.
No już 9 koła damage'u. Znaczy ja sprawdzałem tak po damage'u, która to jest bitwa. Wiesz, która to jest bitwa w tym patchu po damage'u?
Nie sprawdzałem nawet, ci powiem.
103 damage w tym patchu. Nieźle. Ja to jestem lama totalna w robieniu to jakichś dobrych damage'ów.
Miałem taki plan, żeby pojechać kapować, ale że on się tam zaświecił, to... No, co jak co, musiałem się poświęcić. <laughs>
Tak, poświęcenie dla zwycięstwa, ale to najciekawsze, że no on jest jeszcze full hupem, teoretycznie mógłby coś jeszcze tutaj zrobić. Mógłby w teorii przyjąć hita i od ciebie i cię zrobić, nie?
I no... Czy on mnie zrobił, bo no nie spodziewałem się, że będzie tak inteligentny, że przełączy się na Golda, nie? Bo miał tą słabszą lówkę.
Z Tygrysa?
Tak.
Ja to jeszcze trochę przyspieszę chyba, wiesz?
Luz. No to
Kliknąłem sobie dwa razy szybkość, bo tu z prędkości to nie jest, ale jak wczoraj sobie grałem togiem, no to dopiero wtedy poczułem prędkość.
też grałem dzisiaj. <laughs>
Ale w trzeciej bitwie zrobiłem M-kę, więc już nie muszę tym grać. Jest E75. O! I dostałeś hita.
No już teraz.
Ale oddałeś mu za 1000.
Nie teraz, no. Czy bym się do niego przykleił, czy został to.
Właśnie, co teraz zrobić, nie? A, ty do ściany, żeby schować dolną płytę, a on objazd. No, nie był głupi. To trzeba przyznać.
Ja już tutaj się nawet martwiłem, że to będzie porażka, no ale ogarnął to.
No jeszcze zobaczymy, co pan zrobi w V-eczce.
Tak.
No V-ka to jest jednak, no myślę, nawet na goldzie to jest za duży pancerz na niego.
Teraz oprócz E75 to jest druga najlepsza dziewiątka moim zdaniem.
A jednak nie. A esteczek?
Jest, no, ja też jest wytrzymały bardzo.
A WZ-cik?
A nie grałem.
Też nie grałem, ale wiele dobrego nim słyszałem, że to jest taki IS, tylko trochę IS 8 z lepszym pancerzem.
No ale tą fałkę w dolną płytę to jednak no, dziesiątki mają nawet problem, jak się skontuje przebić, to inna jest oprócz E75.
Dlatego w KM-a trzeba jechać, albo we wieżę ewentualnie.
Tak.
Ale te Niemcy strasznie pobufowali te weak spoty tak naprawdę, tak odczułem.
Jeszcze teraz się nie palą praktycznie, jak w dolną płytę dostają. Co mają silnik z przodu.
No ja już jestem tutaj w wyniku bitwy. Pro 12 tysięcy zarobku, to jest dopiero ciekawa rzecz. 1900 pojedynczego z premium. Jest high caliber, no wsparcie, bo niestety tylko 4 zniszczone pojazdy. No i czołgista snajper. I właśnie.
Mogłoby być więcej, tylko no wiadomo, to nie jest dobijanie, ale do robienia damage'a. <laughs>
No żal pocisku, na przykład ten IS-7, że miał 23 tam, czy 27 HP.
Tak.
I tak jak mówiliśmy, trzeci damage, bo ponad 10 tysięcy siadło.
No, mój najlepszy wynik, jeśli chodzi o damage.
No już jak jest pięciocyfrowy damage, to już jest na pewno dobra bitwa. Na pewno bardzo dobra bitwa.
No i
Tylko wiesz, exp jest gorszy od wielu, dlatego że po prostu są 4 fragi, a za fragi jest masa expa.
tak. No ale bitwa ciężka była, nie powiem.
No, mogło być nieróżowo, ale skończyło się fajnie. Aż 14 pocisków wystrzeliłeś, to też jest rzadkość na Jagdpanzerze, bo często jest tak, że no albo drużyna jest za słaba i się nie zdąży, albo drużyna jest za mocna i nie ma już co strzelić.
Dużo od szczęścia zależy, jak się team rozstawi, nie?
No dobra, coś jeszcze chciałbyś dodać o Jagdpanzerze?
No, polecam każdemu. Dla frajdy, dla no, ten damage, który on robi, to jest naprawdę przyjemne.
A linia też jest dosyć przyjemna, prawda? Bo o tym nie wspomnieliśmy.
Prawda, no ja tam szedłem od Ferdinanda, no, bardzo fajny czołg, twardy, no, z działem od Mausa, tak? Tak.
Tak, tak.
Dziewiątką, no też bardzo mi się dobrze grało, no jak Tiger to był, no, mój jeden z najlepszych dziewiątych tierów.
Też fajna lówka, szybka i dość celna.
Przyjemna bardzo.
No dobra, no to dzięki Ci wielkie za tą powtóreczkę.
Ja również dziękuję.
Słowo końcowe do Ciebie należy.
No, chciałbym pozdrowić tak jak wcześniej każdego, nie?
Pozdrawiasz cały świat.
Cały świat.
A w szczególności Justynę? Dobrze pamiętam?
A w szczególności Justynę i cały klan. <laughs>
Dzięki wielkie za powtóreczkę.
Ja również dziękuję.
No to na razie trzymajcie się wszyscy.
Cześć.